Witam! Witam serdecznie! Co? Pierwszy dzień na siłowni, tak?
Tak.
Spoko, będę twoim trenerem. Pasuje ci to?
No raczej.
<laughs> Nie masz innego wyjścia, stary. Nie masz innego wyjścia. Ty patrzysz na mnie, nie? I myślisz, że nigdy nie wyglądałem tak jak ty. I masz rację, młody! Masz rację!
Aj.
I chciałbyś tak wyglądać jak ja, nie?
No.
Ale spoko, z każdego gówna da się wyjść. Nawet jak zasysa. Spokojnie. No, to na początek trochę teorii. Metka, dietka i sylwetka. Załapałeś?
Metka, dietka, tak.
To się przebieraj.
No, ale ja już jestem przebrany.
Mhm. Rozumiem, zabrałeś swój strój z W F u z trzeciej klasy podstawówki. Szkoła specjalna, rozumiem. Ale nie przejmuj się, też jestem sentymentalny, też. Do tej pory mam swoje pierwsze przepocone hantle. Tak. Ty uwierzysz? Kiedyś postawiłem je obok skarpet, nie? Skarpety stały tu, hantle tu, nie?
No.
I patrz. Żona chciała uprać skarpety. Wrzuciła hantle do pralki, z miejsca szlak ją trafił. Pralkę, nie żonę, spokojnie. A teraz hantle mogę nosić przy kluczach. W dziewięćdziesięciu stopniach uprała.
Tak, ale wie pan, bo ja mam zapasową koszulkę, tam na metce mama mi wyhaftowała imię i nazwisko.
Haftować to ty tu będziesz z wysiłku. Zadbam o to. Aby haftowała też adres, jakbyś nam, nie wiem, zszedł czy coś, to żebyśmy wiedzieli, czy odnieść zwłoki, truchło, ciało.
Nie, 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 ale y, zapakowała mi kanapkę ze smalcem, żebym nabrał siłę do ćwiczeń.
Wyrzuć to świństwo! Wyrzuć to świństwo! Od teraz jesz tylko same naturalne rzeczy. Po drodze do domu kupujesz Mutant Mega Mass i białko, białko, białko!
Białko, białko. Dobra, dobra, to od której partii mięśni zaczynamy?
Mięśnie? Ty na razie masz miejsce na mięśnie. I klatę jak szczur czoło, ale to już pominę. No dobra, ale na czym ci najbardziej zależy?
No to ja bym chciał...
Dawaj, wal śmiało.
To chciałem...
Wal śmiało, dawaj, dawaj, nie wstydź się.
To chciałbym, żeby...
Dawaj, dawaj, świat gorsze rzeczy widział. Na przykład niemieckie kobiety.
No to ja bym chciał, żeby ten mięsień przywodziciel i odciągator taki trochę większy był.
Aha. Aha, aha.
No, no, bo obiecałem te, y, ojcu mojej narzeczonej, że ją będę nosił na rękach, a żona taka trochę mało szczupła jest, to się boję, żeby jakiś tam skoliozy się nie nabawił.
Spoczko, młody. Za tydzień tak ją będziesz podrzucał, że sobie będzie piątki z Małyszem strzelać. <laughs> No.
Naprawdę?
No. No to wiesz.
Dobra.
To łap się za hantle. Ty, ale najpierw skup się. Ty weź, zamknij oczy, skup się.
No.
Zamknąłeś?
Tak.
Jakieś zaangażowanie z twojej strony. Jakieś zaangażowanie. Jak ty zamykasz oczy, to ja muszę słyszeć jeden wielki klask.
Jak to?
Patrz. Da się? Można?
Ja też tak chcę!
No. Dobra. Skup się, łap się. No, te jedynki ciężkie. Dawaj, do góry. Wyżej. Wyżej. No dawaj, dawaj. Mocniej, wyżej. Dajesz. Dajesz.
Ale to boli!
Nie boli, nie rośnie, no. Dajesz, dajesz. Młody.
A to nie za szybko! Nie zrobią się rozstępy.
Każdy rozstęp to postęp. Dawaj do rozstępu. Dawaj, dawaj. Dawaj. No weź, weź młody.
Siemano, trenerzu.
Siemanko. Widzisz, młody? To jest masa.
Masa.
No.
Widać.
Patrzysz na niego i też się zastanawiasz, pewnie sobie myślisz, nie? Że nigdy nie wyglądał tak jak ty. I znowu masz rację, młody, znowu masz rację. Ale spoko, tak jak ci mówiłem, z każdego gówna da się wyjść. Ty od dzisiaj będziesz rzeźba.
Tak.
Tak trenerzu mówi. Z każdego górka.
Siło!
Masa!
Wiesz co, masa? Głównie nie ma co rzeźbić.